Czy zastanawiałeś się kiedyś, że zwykłe leki, które codziennie przyjmujesz, mogą stanowić ukryte zagrożenie dla twojego zdrowia? Niektóre z nich mogą powodować poważne zaburzenia poznawcze, takie jak demencja. Wyobraź sobie, że znane ci tabletki na bezsenność, alergię czy nawet przeziębienie mogą z czasem niszczyć twój mózg, prowadząc do utraty pamięci i spadku zdolności umysłowych. Brzmi to przerażająco, ale prawda jest taka, że takie przypadki nie są rzadkością. Dziś opowiemy o 9 lekach, które mogą być przyczyną rozwoju demencji. Dowiesz się, jak te leki wpływają na mózg i dlaczego nie należy ich przyjmować bez ścisłej kontroli lekarza. Bądź uważny, ponieważ niektóre z tych preparatów mogą właśnie teraz znajdować się w twojej apteczce. Antycholinergiki obejmują szeroką gamę leków stosowanych w leczeniu alergii, bezsenności, depresji, chorób przewodu pokarmowego, a nawet nietrzymania moczu. Ich główne działanie polega na blokowaniu acetylocholiny, ważnego neuroprzekaźnika biorącego udział w przekazywaniu sygnałów nerwowych. Problem polega na tym, że acetylocholina jest niezbędna nie tylko do skurczów mięśni, ale także dla funkcji poznawczych pamięci, uwagi i uczenia się. Obniżenie poziomu tego związku w mózgu prowadzi do pogorszenia pamięci, spadku koncentracji i zdolności poznawczych, co może prowadzić do rozwoju demencji. Długoterminowe badania wykazały, że u osób długo przyjmujących leki antycholinergiczne, takie jak difenhydramina, ryzyko demencji wzrasta o 54%. Największe zagrożenie stanowią preparaty łączone, zawierające kilka substancji antycholinergicznych naraz, ponieważ ich efekt się sumuje. To prowadzi do jeszcze większego obniżenia poziomu acetylocholiny i zwiększa ryzyko poważnych zaburzeń poznawczych. Szczególnie narażeni są ludzie starsi, u których i tak poziom tego ważnego neuroprzekaźnika jest obniżony. Benzodiazepiny takie jak diazepam, lorazepam i alprazolam są przepisywane w leczeniu stanów lękowych, bezsenności i ataków paniki. Działają uspokajająco, wpływając na receptory kwasu gamma-aminomasłowego w mózgu, co zmniejsza aktywność komórek nerwowych. Jednak długotrwałe ich stosowanie może prowadzić do uzależnienia i poważnych zaburzeń poznawczych. Benzodiazepiny, tłumiąc aktywność mózgu, zakłócają procesy uczenia się i zapamiętywania. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób starszych, u których naturalnie spada funkcja poznawcza.
Liczne badania wykazały, że długotrwałe przyjmowanie benzodiazepin, zwłaszcza w wysokich dawkach, może prowadzić do znaczącego pogorszenia pamięci, spowolnionej reakcji, a nawet demencji. U pacjentów stosujących benzodiazepiny przez ponad 3 miesiące ryzyko rozwoju demencji wzrasta o 32%. Wynika to z faktu, że leki te zmieniają strukturę mózgu, powodując atrofię niektórych jego obszarów, co obniża zdolność do zapamiętywania i odtwarzania informacji. Statyny są powszechnie stosowane w celu obniżenia poziomu cholesterolu i zapobiegania chorobom sercowo-naczyniowym, takim jak zawał i udar. Mimo ich skuteczności w walce ze złym cholesterolem, statyny mogą negatywnie wpływać na pracę mózgu. Cholesterol jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania komórek nerwowych i produkcji mieliny w osłonki pokrywającej włókna nerwowe i zapewniającej szybkie przekazywanie sygnałów. Obniżenie poziomu cholesterolu poniżej normy może zakłócić przekazywanie impulsów nerwowych, co prowadzi do zaburzeń poznawczych. Pacjenci przyjmujący statyny często skarżą się na utratę pamięci, spadek koncentracji i TZW, mgłę mózgową. Objawy te są szczególnie wyraźne w pierwszych miesiącach przyjmowania leków, gdy organizm dostosowuje się do nowych poziomów cholesterolu. W dłuższej perspektywie stosowanie statyn może powodować poważne zaburzenia poznawcze, zwłaszcza u osób z niskim wyjściowym poziomem cholesterolu. Mimo to odstawienie statyn bez konsultacji z lekarzem może być niebezpieczne i prowadzić do poważnych powikłań sercowo-naczyniowych. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby nie przegapić ważnych informacji, które pomogą zachować zdrowie Twoje i Twoich bliskich. Trójpierścieniowe antydepresanty, takie jak amitryptylina i imipramina, są stosowane w leczeniu depresji, zaburzeń lękowych i przewlekłych zespołów bólowych. Jednak ich działanie antycholinergiczne prowadzi do obniżenia poziomu acetylocholiny w mózgu, co negatywnie wpływa na pamięć i zdolności poznawcze. Długotrwałe stosowanie takich leków może powodować nie tylko utratę pamięci, ale także znaczący spadek zdolności umysłowych, zwłaszcza u osób starszych. Szczególne niebezpieczeństwo stanowi łączenie trójpierścieniowych antydepresantów z innymi lekami antycholinergicznymi, takimi jak niektóre preparaty przeciwalergiczne i przeciwwymiotne. Ich skumulowany efekt może znacznie nasilić zaburzenia poznawcze i prowadzić do rozwoju demencji w młodszym wieku. U pacjentów powyżej 65 roku życia ryzyko rozwoju demencji przy długotrwałym stosowaniu trójpierścieniowych antydepresantów wzrasta dwukrotnie w porównaniu z tymi, którzy ich nie przyjmują.
Leki przeciwdrgawkowe, takie jak fenytoina, karbamazepina i walproinian sodu, są stosowane w leczeniu padaczki i niektórych zaburzeń psychicznych. Hamują nadmierną aktywność neuronów, zapobiegając napadom, ale jednocześnie zakłócają normalne procesy przekazywania sygnałów w mózgu. Długotrwałe ich stosowanie może negatywnie wpływać na funkcje poznawcze, takie jak pamięć, uwaga i szybkość przetwarzania informacji. Badania wykazują, że pacjenci przyjmujący leki przeciwdrgawkowe przez kilka lat mogą doświadczać problemów z koncentracją, uczeniem się i zapamiętywaniem nowych informacji. U niektórych osób obserwuje się spadek inteligencji, a nawet pogorszenie stanu psychicznego. Biorąc pod uwagę, że wiele leków przeciwdrgawkowych ma również działanie antycholinergiczne, mogą one znacznie zwiększyć ryzyko demencji przy długotrwałym stosowaniu, zwłaszcza u osób starszych. Neuroleptyki takie jak risperidon, olanzapina i kwetiapina są stosowane w leczeniu poważnych zaburzeń psychicznych, takich jak schizofrenia i choroba afektywna dwubiegunowa. Leki te wpływają na poziom dopaminy i innych neuroprzekaźników w mózgu, co pomaga kontrolować objawy chorób psychicznych. Jednak mogą one również powodować znaczące skutki uboczne, takie jak zaburzenia poznawcze, senność, dezorientacja, a nawet demencja. U starszych pacjentów przyjmujących neuroleptyki ryzyko rozwoju demencji wzrasta kilkukrotnie. Wynika to z faktu, że leki przeciwpsychotyczne mogą pogarszać krążenie krwi w mózgu i powodować zmiany strukturalne w jego obszarach odpowiedzialnych za pamięć i funkcje poznawcze. Długotrwałe stosowanie takich leków zwiększa również ryzyko rozwoju zaburzeń ruchowych, takich jak parkinsonizm, co dodatkowo pogarsza jakość życia pacjentów. Narkotyczne analgetyki, takie jak oksykodon, morfina i hydrokodon, są stosowane w leczeniu silnego bólu, ale mogą również powodować poważne skutki uboczne. Leki te tłumią ośrodkowy układ nerwowy, powodując uzależnienie, pogorszenie pamięci i funkcji poznawczych. Długotrwałe stosowanie takich środków przeciwbólowych wiąże się z zwiększonym ryzykiem zaburzeń poznawczych i demencji, zwłaszcza u osób starszych, które często przyjmują je w celu kontrolowania przewlekłego bólu. Badania wykazały, że pacjenci przyjmujący narkotyczne leki przeciwbólowe przez ponad 6 miesięcy mają znacznie wyższe ryzyko rozwoju demencji i innych zaburzeń poznawczych. Wynika to z faktu, że leki te zakłócają przekazywanie sygnałów w mózgu i powodują zmiany strukturalne w jego obszarach odpowiedzialnych za pamięć i uczenie się.
Leki przeciwwymiotne, takie jak dimenhydrynat i meklizyna, są stosowane w leczeniu nudności i wymiotów w chorobie morskiej i innych stanach. Blokują działanie histaminy, która uczestniczy w regulacji pracy aparatu przedsionkowego. Jednak efekt antycholinergiczny tych leków może powodować zaburzenia poznawcze, takie jak utrata pamięci, dezorientacja i pogorszenie zdolności umysłowych. Szczególnie niebezpieczne są leki przeciwhistaminowe dla osób starszych, u których poziom acetylocholiny może być już obniżony. Długotrwałe stosowanie takich leków wiąże się z zwiększonym ryzykiem rozwoju demencji i innych zaburzeń poznawczych. Ponadto mogą one pogarszać koordynację ruchową i powodować senność, co zwiększa ryzyko upadków i urazów. Glikokortykosteroidy, takie jak prednizolon i deksametazon, są przepisywane w leczeniu chorób zapalnych i autoimmunologicznych, takich jak artretyzm, astma i choroby skóry. Leki te mają silne działanie przeciwzapalne, ale przy długotrwałym stosowaniu mogą powodować poważne zaburzenia poznawcze. Obniżają aktywność hipokampu, obszaru mózgu odpowiedzialnego za pamięć i uczenie się, co może prowadzić do pogorszenia pamięci, spadku uwagi, a nawet rozwoju demencji. Długotrwałe stosowanie glikokortykosteroidów wiąże się z podwyższonym poziomem hormonów stresu, takich jak kortyzol, który przy długotrwałym działaniu może niszczyć komórki nerwowe i powodować atrofię hipokampu. U pacjentów przyjmujących glikokortykosteroidy przez ponad 6 miesięcy ryzyko rozwoju demencji wzrasta o 30%. Wynika to z faktu, że leki te mogą znacząco zmieniać strukturę i funkcjonowanie mózgu, zwłaszcza u osób starszych. Leki, które przyjmujemy, mogą być zarówno wybawieniem, jak i ukrytym zagrożeniem dla naszego zdrowia. Antycholinergiki, benzodiazepiny, statyny i wiele innych środków, które dziś wymieniliśmy, mogą powodować poważne zaburzenia poznawcze, jeśli są stosowane bez kontroli i bez uwzględnienia możliwych skutków ubocznych. Szczególnie narażeni są ludzie starsi, u których ryzyko rozwoju demencji wzrasta nawet przy przyjmowaniu minimalnych dawek takich leków. Pamiętaj, że nawet najbardziej niepozorne leki mogą wywierać długotrwały negatywny wpływ na mózg. Ważne jest, aby uważnie obserwować swoje samopoczucie i omawiać z lekarzem wszystkie przyjmowane leki, zwłaszcza jeśli chodzi o długotrwałe leczenie. Bądź uważny wobec siebie i swoich bliskich, zwracaj uwagę na wszelkie zmiany w funkcjach poznawczych i nie wahaj się zadawać pytań specjalistom.